Witam serdecznie na kolejnych zajęciach online naszej grupy Historia Bliżej Życia. Tematem dzisiejszych zajęć będzie wykład dotyczący praktyk pochówkowych, cmentarnych związanych z tradycją Tatarów polskich. O tych ciekawych i mało znanych aspektach historii opowie prawdziwy polski Tatar, pan Dżemil Gębicki, zamieszkały w Kruszynianach, który oprowadzi nas po miejscowym cmentarzu i pokaże z bliska, jak wyglądał pochówek wśród muzułmanów pochodzenia tatarskiego, żyjących do dzisiaj na Podlasiu w naszym kraju. Także zapraszam na ciekawy wykład.
Nasza wieś Kruszyniany liczy obecnie mieszkańców tylko trzydzieści parę rodzin. To są prawosławni katolicy w większości, nas jest pięć rodzin. Po wojnie było trzystu, Tatarów stu, ale wyjechali za pracą do miasta. A nasza parafia muzułmańska gmina to sto dwadzieścia osób. Mieszkają w Białymstoku, z tej wsi pochodzą i utrzymują nasz meczet. My w tym meczecie w piątki zbieramy się latem, bo mieszka nas więcej w domach letnich. Dzisiaj o trzynastej była tu krótka modlitwa, ale przyjeżdża imam także na święta. Dziewięć razy do roku meczet jest pełny wiernych. Większość żyje na Podlasiu, siedmiuset w Białymstoku. I mamy zespół dzieci z Białegostoku, tańczą narodowe tańce. trzystu mieszka w Gdańsku, to jak inni Polacy, repatrianci z Litwy, a Gorzów czy Wrocław to z Białorusi. I my mówimy o sobie, że jesteśmy polskimi Tatarami, bo została religia, tradycja, kuchnia, a językiem nie mówimy już trzysta lat. A jak ktoś nam Tatarom zadaje pytanie, czy my się czujemy Polakami, to my odpowiadamy, że my się nie czujemy, ale jesteśmy. No i od kilku lat wracamy właśnie do wsi Kruszyniany. Udało się odnowić meczet czy cmentarz, a po drugiej stronie budowaliśmy Centrum Kultury Tatarskiej. Tam będzie nasze muzeum, które otworzymy już tego lata, więc historia koło się toczy, nasza kochana wieś odżyła. Dziewięć była szóstka jedynka, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie będę już Państwu dwóch grupach mówić o historii w meczecie, więc Tatarzy są w tej wsi od tysiąc sześćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, no a ten grób jest dwadzieścia lat później, więc tu pod ziemią są groby od początku. Więc nigdy tu się więcej nie pochować. Mur z kamienia przenosimy dalej, cmentarz rośnie.
A to są zapadłe groby.
Ale no
Zapadły.
No, no.
właśnie, chciałam wiedzieć, skąd...
Jest czynny cmentarz tutaj, w Bohonikach i Warszawie. Więc tutaj przywozi się Tatarów ze Szczecina, z Wrocławia, z Bydgoszczy, z całej Polski. I u nas jak się pochowa zmarłego, to się prochów nie narusza, więc za pięćdziesiąt, za sto, dwieście w tym samym miejscu nie chowamy. Więc tu można przeczytać, nam grób pisze, tysiąc osiemset czterdziesty pierwszy, ten grób ma sto siedemdziesiąt pięć lat. Ten.
W większości zapadły się pod ziemię, ale myśmy tak kilkanaście co roku wyciągamy, szukamy początek, koniec, czyścimy i układamy na powrót kamienie dookoła. Więc kiedyś nagrobki były tak. Mały kamień nogi, duży głowa, trzy rzędy, a w każdym nieparzysta liczba kamieni. I zmarły tak leży, że patrzy na prawo w stronę Mekki, więc w Polsce nogami na wschód, bo Mekka po prawej stronie. A i tak napis z drugiej strony, napis tu, a grób tu. Tamty jest napis, odwrotnie niż państwo. Bo to mawiano, że jak dusze wstają, żeby anioły z nieba mogły przeczytać. Żeby się na górze w księgowości nie pomylili. A po wojnie będzie polonizacja, napis z jednej, a ostatnio taka moda na nowych, zobaczymy obu stronie. I u nas pogrzeb sam wygląda tak. Kobiety, kobiety, mężczyźni, mężczyzna obmywają zmarłego, przygotowują i zawija się w płótno lniane, wiąże słupy na końcach. I ciało leży na ławie przykryte suknem zielonym, ona się ciało po śmierci nie ogląda, jest przykryte. Przez całą noc duchowni modlą się cały Koran, a rodzina robi na ofiarę takie bułeczki, takie placki dżajmy czy taką halwę. I ona się mówi, żeby rodzina nie cierpiała, to najlepiej pochować jak najszybciej. Więc jak chowają z bliska z Białegostoku, to nawet drugiego dnia po południu przed zachodem. W trumnie jedzie, a do grobu się opuszcza w samym płótnie. Jak się opuści, to my wkładamy razem zwoje z modlitwą, a zamiast trumny daszek, tak pionowo deski od strony Mekki i tak pod skosem, po bokach. Więc daszek nad, ale leży na ziemi. Jest modlitwa. Duchowny polewa grób wodę od głowy do nóg i każdy przysypuje po trzy garści piachu. A na końcu jest modlitwa za zmarłego, rodzina dzieli to ofiarę, te słodycze. I państwo zaraz po pogrzebie mają stypę. To u nas stypy nie ma, ale czterdzieści dni po, ścisła żałoba, rok czasu po czy na rocznicę jest tak zwana wieczerza. Spotkanie rodzinne w domu z modlitwą za zmarłego, z uroczystym obiadem i z dzieleniem ofiary. A za nadanie imienia to jest w domu rodziców. Małego noworodka obmywa się rytualnie przed pierwszą modlitwą, ubiera i kładzie się w domu na kożuszku główką w kierunku Mekki. Obok dziecka leży Koran, sadoga ofiara ze słodyczy i tort. Przy stole jest imam, rodzice i azanowi. Azanowi to chrzestny. Duchowny intonuje azan, nawołuje dziecko na pierwszą modlitwę, tak jak z wieżyczki meczetu. Odmawia z dzieckiem modlitwy i kamer, trzymając za palca wstającego prawej rączkę, Chopinu Panu Bogu. Szepcze do łóżka wyznanie naszej wiary. Mówi modlitwę kizmet, żeby się kierować świętymi księgami. Trzyma za prawą rączkę, mówi imię. I mówi na przykład Maciej, pamiętaj do dnia zmartwychwstania, po takim imieniu będzie wezwany przed oblicze Pana Boga. A na końcu modlimy się za szczęście dziecka, rodzice za nowy dziel ofiary, jest małe przyjęcie domowe. To taki jakby chrzest, ale to małe, domowe. A jeśli chodzi o pogrzeb, to u nas kobiety, kobiety przygotowują mężczyźni mężczyznę i u nas ślub nie musi być w meczecie, bo to jest umowa. Najczęściej są w sali weselnej albo u pani młodej, a u nas jak ktoś sobie życzy, to są w meczetach. I świadków jest czterech, samych mężczyzn. Pan młody z tatą i z dwójką świadków modli się we własnym domu i żegna dom rodziny, okrążając trzy razy stół, trzymają się rękoma. Później przyjeżdża do domu pani młodej i panią młodą w czasie głośnych targów wykupuje za słodycze. trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt bombonier trzeba podarować, bo słodycze to są bogactwa. Nasza wieś.